Dobra, intro już widziałem. Shadow Fight 2, część druga. Najpewniej ostatnia, choć gra mi się bardzo podoba. Na pewno bardziej niż trzecia część trzecia odsłona tej gry. Shadow Fight 3. Na pewno jest to petardka. O, tutaj nawet jest reklamka, która od razu mnie przenosi, także olewka. Olewka, co mówię na to ja? Olewka. Dobra. Menu. Tu zobaczmy, co tutaj jest. A, tutaj to nic nie jest. A to, co to jest? Też mnie przenosi do jakiejś gry. Że olewka. Dobra, stage 25. Tu Lynx, to nie miałem z nim żadnych szans. Tu jest Butcher, który pewnie też jest jakimś... Dobra, zagrajmy tournament. Torn mnie poprzednim razem rozwaliła. Mocno mnie rozwaliła. Zobaczymy, czy dlatego, że miałem już tam ze 2-3 zwycięstwa, czy dlatego, że jest ode mnie lepsza. Chyba dlatego, że miałem 2-3 zwycięstwa, bo teraz już nie jest taka dobra. Znaczy, nie jest też słaba, ale powinienem dać radę. No nie, nie, jeden cios, panie. Dobra. <laughs> Round 2. Fight. Critical. <laughs> Nie mogę trafić w ogóle, ale jaja. Fajna ta gierka, troszkę za wolna, troszeczkę, naprawdę. Brakuje jej tego. Nie wiem, czy to kwestia sterowania, czy to kwestia telefonu, czy kwestia samej gry. No ale brakuje jej z deka tego takiego pazura. Dobra. By the way, pazurów. A, bo ja sobie upgrade'owałem broń. Może dlatego ją pokonałem.
Later. Later. Okay. Do you like Shadow Fight? <laughs> Yes. Ale later. Dobra, tu mam coś za 0. O, tu mi coś wpadło. Okej. A ja nie chcę buy. A, to nie mam też ich tego złota, żeby to sobie upgrade'ować. Dobra, mam 300, a potrzebuję 600. Także fuck you. Learn. Cobra style. No dobra, nic tu nie wymodzimy. Także wypadałoby po prostu przejść na stage 6. Być może Madman. Shadow versus Madman. Round 1. Wypadałoby po prostu klikać te reklamy i zdobywać więcej. Ta, on chyba ma zamiar mnie orżnąć na cacy. A to już jest ten nowy style bicia. Chyba mnie orżnie normalnie, a miałem szansę wygrać. Dobra, niestety. Jest za dużo muzyki, miesza mi się. Postanowiłem, że będę miał słuchawki na uszach. Zazwyczaj tego nie robię. A chciałem zobaczyć... Znaczy, zobaczyć. Właściwie to nie wiem, co chciałem zrobić. Aj, mogłem dolny. Fajna muza jest tam w tej grze. Pewnie już to mówiłem w poprzednim odcinku. Dobra, giń Madman. Ach. Ach. Ninja Style Round 3. Fight. First strike, critical strike.
Dobra, wlazł. Aj, się dałem zrobić. Yeah, chyba to w topie. Jeszcze jest szansa. Dobre. Fart jak nic. No i jakbym wziął bonus plus 60, to faktycznie jest szansa, żeby szybciej coś tam zrobić. Survival. No dobra, no survival to survival. Spróbujmy survival. Ninja. Fight! O co tu chodzi? Czemu on nie zabiera mi żadnej energii? Aha, okej. Już mi zabiera energię. Ja też bym chciał tak kopnąć w locie. Ło kurde, ale mu walnąłem z otwartej z obrotu. Czyli z zamkniętej. <laughs> Z backhandu. Fight. Co ja mu tak zabrałem dużo energii? Jak ja bym chciał tak zabierać tyle energii normalnie tamtym w turnamencie. Dobra, gąsie. Giń. Round 3. Mam mniej energii. Udało mi się. Runda czwarta. Tu wlazło jakieś kombo nawet.
Pills and drinks, drinks and chicks, chicks and Drinks, get down. Girls and drinks,
Tak walę trochę na chama jak przed blokiem, ale...
and drinks,
<laughs> Ale no liczy się zwycięstwo, a nie styl. To nie Bruce Lee. Chociaż nie powiem, bo... O, ale fajnie go załatwiłem. Na farcie, ale udało się. <laughs> Taki, jak to nazwać? Trochę capoeira style.
and drinks, get down.
<laughs> A, sztopa. Się żyje. Capoeira style nie przyniosła nic. 210. Nie, nie retri. Dobra. Spróbujmy faktycznie zagrać na lajcie. Granie na lajcie jest najlepsze.
Girls and drinks, drinks and chicks, chicks and drinks, get down.
Szkoda.
And drinks, drinks and chicks, chicks and drinks, drinks.
Ach. No tu na pewno trzeba mieć... No nie można tego robić tak na pałę. Trzeba się zastanawiać, co ten przeciwnik ma zamiar zrobić. To jest fajne w tej grze, że nie działa to tak szybko, ale też i trzeba myśleć, co się robi.
Get down and drinks, drinks and chicks, chicks. Get down and chicks, chicks and drinks, get down.
Ach! Widziałeś? O to chodzi właśnie. Ale czemu ja nie mam takiego, kurde, kopnięcia z wyskoku?
Chicks and drinks, get down.
Dedaj. Jak chama na dyskotece. Wow! Żebym to kopnięcie takie wysokie zrobił, gdy ona leciała. To tak. Dobra. Ach, teraz by się przydało to dolne. O, to było fajne. Czyli mam ręką z wyskoku, za przeproszeniem.
O, ale mnie zrobił. Fajne, fajne, to jest fajne. Żeby tylko nie wziąć znowu. Dobra, okej. I co, mam 6900, czyli mogę śmiało sobie upgrade'ować. Tak, chcę upgrade'ować. Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? Ale o co chodzi? No jest spoko. Co prawda nic tu nie daje ubranie się ani nic takiego. Dobra, to teraz spróbujmy walnąć ten tournament na siódmym i to tyle z tej gry Velvet. No bo co, no nie oszukujmy się, no nie jestem w to dobry, nie chcę, nie, raczej nie będę w to grał na dłuższą metę, choć naprawdę jest sympatyczna gra, no. Tak jak mówię, raczej polecam, a ludziom, którzy lubią nawalanki, to już totalnie polecam. Myślę, że to jest odpowiedź na te gry, które są na Androida, tak zwane nawalanki. Ach, chyba nie dam rady, no. Round 2. Fight. Rapid reaction. Dobra jest, nie? Wow, to właśnie z tego kopnięcia chciałem tamtego typa rozwalić. Wow! Znowu. Nie no, to się musi skończyć. <gasps> Się musi skończyć zwycięstwem, no to nie może być inaczej. Takim kolanem, jak MMA. Dobra.
Miałem do dołu, a kopnięcie było... A, bo wiem już, o co chodzi. Czyli to kopnięcie takie do tyłu, do dołu. <laughs> Ja najbardziej lubię zdecydowanie to uderzenie z backhandu. O to. Ale to jest trochę takie marne, bo jest strasznie blisko trzeba być. Dobra, wygrałem. Każde osiągnięcie odblokowane jest fajne. Later. I co, no tyle. Myślę, że gra jest naprawdę fajna i polecam ją szczerze. No jestem słaby standardowo, ale gra tu widzę jest rozbudowana w miarę i pewnie dałoby się poświęcić dobre parę godzinek na nią. Co też polecam i wam. Trzymajcie się. Narka.